I Al-Shib od bramki. Przejmują Iworyjczycy, piękny zwód Pepe, Kornet, Hamed Traore, Traore, Haller! 1-0 dla Wybrzeża Kości Słoniowej. Mamy otwarcie w 18 minucie meczu. A więc Iworyjczycy wychodzą na prowadzenie, ale teraz rzut wolny. Abdelkarim Hassan! Jest 1-1. Katar był w stanie wyrównać. A więc Katarczycy wcale nie muszą być skazywani na pożarcie. Traore i bramka! Fulgini trafia. A więc 2-1, szybka odpowiedź Iworyjczyków. Co teraz się wydarzy? Pepe znowu przy piłce. Ależ niesamowity rajd ofensywny. Kessie niekryty, Kessie. I kolejna bramka dla Wybrzeża Kości Słoniowej. Pepe 3-1. Dwie bramki w ciągu 5 minut. Znowu WKS, 45. minuta. Haller, Sebastien Haller. Sędzia ogląda, czy nie było spalonego. Jest przegląd waru. Denis Aytekin i potwierdza, że to była bramka zdobyta prawidłowo. Katar. Ale nic z tej akcji nie wynikło. I tapę od bramki Iworyjczycy. Ale przejęcie przez drużynę arabską Abdulaziz. Fatih Guehi trafia do własnej bramki. I Katar ma drugiego gola na tych mistrzostwach. Druga połowa, 56. minuta, Haller i Fofana, Fofana! Złapał Al-Shib. I nic z tej akcji kompletnie nie wynikło. Nieudane podanie bramkarza Abdulaziz Hatem. Hasan spokojnie kreują akcję zawodnicy Kataru. Madibo, Hazem, Afif. I przerzut do Alego Ali, sfaulowany w polu karnym. 71. minuta, wciąż Katar ma szansę przynajmniej na remis. Kolejny VAR, ale już mamy informację, rzut karny, Afif. I Afif trafia, Katar z trzecią bramką. No proszę, któż by się spodziewał, że w ogóle zdobędą 3 bramki na tych mistrzostwach. A już Wybrzeże Kości Słoniowej szykowało odpowiedź. Ale nic z tego nie wynikło. Kolejny rzut wolny nerwowo pod bramką Kataru Traore. Niesamowite spotkanie, 84. minuta, Hamed Traore. Wydaje się, że to już jest końcówka meczu, że już jest po wszystkim, ale kolejny rzut wolny, Fofana broni Al-Shib. O ile bramkarz Kataru dzisiaj nie spisuje się zbyt dobrze, tak w tej akcji zaprezentował się dobrze. Ali szansa na kontrę, szansa na czwartą bramkę Kataru.
Fofana, kolejny rzut wolny. Sporo fauli ze strony Katarczyków, 93. minuta. Guehi, Kessie, Fofana. Środkiem boiska teraz Wybrzeże Kości Słoniowej Kouame, Al-Rawi i wycofanie do Al-Shiba. Ali, Kouame, Hatem, Madibo. No, kibice gwiżdżą, bo widzimy, że to jest gra defensywna ze strony Kataru. Kouame nieopatrznie jeden z obrońców arabskiego zespołu stracił tę piłkę na rzecz Iworyjczyków. Mendes. I znowu strata. Oj, Katar się gubi w końcówce i teraz niebezpiecznie Haller mógł iść po hat-tricka, ale wyszedł po tę piłkę katarski bramkarz. Haller. I daleko wybijają piłkę. Niesamowite statystyki Hameda Traore, ocena 9,2. Haller, dwie bramki dzisiaj. Napastnik Wybrzeża Kości Słoniowej może być czarnym koniem tych mistrzostw. Natomiast z pewnością Eliezer Tape, który puścił dzisiaj 3 bramki, meczu dodanych nie zaliczy. No i także podobnie to wygląda na tej grafice. Natomiast nie ma to większego znaczenia. Iworyjczycy wracają z 3 punktami i w pozytywnych bądź co bądź nastrojach będą przystępować do kolejnego meczu. Katar z kolei, jeśli dzisiaj nie wygrał, no to musi z pewnością zwyciężyć w spotkaniu z Norwegią.